Drodzy bracia i siostry, w duchu wielkiej wdzięczności przystąpiliśmy dzisiaj do sprawowania liturgii Wigilii Paschalnej. Wdzięczności za to wszystko, co dokonało się na krzyżu i co stało się naszym udziałem. W duchu wdzięczności za zbawienie każdego z nas. I myślę, że warto by było, aby w ten świąteczny dzień przypomnieć sobie, dlaczego to wszystko musiało się stać. Dlaczego nie wystarczyło jedno słowo Boga: przebaczam. Bóg, stwarzając świat, stworzył go z myślą o człowieku, a przede wszystkim stworzył go z myślą, aby z człowiekiem się przyjaźnić. Bóg zechciał być przyjacielem człowieka. Wielki zaszczyt dla każdego z nas. Mieć Boga za przyjaciela. Jednakże człowiek zbuntował się przeciwko Bogu poprzez nieposłuszeństwo, czyli zgrzeszył. Pierwsi rodzice popełnili grzech pierworodny. Dlaczego Bóg nie mógł powiedzieć tylko przebaczam? Ponieważ każde przebaczenie ma swoją cenę. Kiedy ktoś mi uszkodzi auto, ja mogę powiedzieć przebaczam, ale jakiś koszt naprawy auta jest. Kiedy ktoś ukradnie moją własność, ja mogę powiedzieć przebaczam, ale cena odkupienia tej rzeczy jakaś jest. Muszę iść do sklepu, sprawdzić, ile to kosztuje i odkupić. I Pismo Święte mówi nam wprost, zapłatą za grzech jest śmierć. I nikt z nas swoim uczciwym życiem nie jest w stanie zapłacić tej ceny. Ona jest zbyt wysoka, bo przede wszystkim to my jesteśmy dłużnikami i my swoje życie już straciliśmy z powodu grzechu. Dlatego musiał na świat przyjść Bóg, Bóg w ciele człowieka, ponieważ On jako jedyny był wolny od jakiegokolwiek grzechu. I dlatego właśnie to On mógł ponieść tą cenę w naszym imieniu. Dlatego też w wielkim, w wielkiej wdzięczności przystąpiliśmy do tej liturgii, ponieważ Bóg przyszedł na świat, aby ponownie zaprzyjaźnić się z człowiekiem, aby ponownie ofiarować człowieku, człowiekowi dar przyjaźni.
I w teologii mówimy, że Jezus jest nowym Adamem. Dobrze wiemy, że Adam w ogrodzie Eden zgrzeszył razem z Ewą poprzez nieposłuszeństwo. Chrystus przyszedł na świat, aby jako nowy Adam dopełnić wszystkiego tego, czego nie zrobił Adam. Adam został stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Jezus przyszedł na świat, aby ten obraz i podobieństwo nam przywrócić. Dobrze pamiętamy z Księgi Rodzaju, że Adam musiał ogród opuścić, a Chrystus w ogrodzie został wydany. Ogród, początek grzechu i ogród, początek wybawienia człowieka. Pan Jezus był bity po twarzy i to bardzo mocno. Mówią, że tak mocno, że nie można było go poznać. Ale po to był bity po twarzy i po to odebrał piękno swojego oblicza, aby nam przywrócić piękno oblicza Boga, bo wszyscy zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże. Plecy Pana Jezusa były bardzo mocne, umęczone biczowaniem, a później na ramionach zmęczone niesieniem krzyża. Wszystko to po to, aby z naszych ramion zdjąć ciężar grzechu. Ręce Adama w ogrodzie były wyciągnięte po zakazany owoc. Chrystus w duchu posłuszeństwa pozwolił swoje ręce przybić do krzyża, aby nie powędrowały one w stronę tą, którą nie powinny. W śnie z boku Adama Bóg tworzy Ewę i stawia ją obok niego. Chrystus, kiedy zasypia na krzyżu na wieki, na trzy dni w rozumieniu ludzkim, ale na wieki w rozumieniu teologicznym, wtedy właśnie z boku Chrystusa rodzi się Kościół, aby w ten sposób mógł Chrystus być z nami obecny już na zawsze tutaj na ziemi. Adam poprzez grzech swoje życie stracił. Jezus poprzez posłuszeństwo życie odzyskał dla każdego z nas. Szatan wywiódł pierwszych rodziców z ogrodu Eden, z raju. Chrystus poprzez swoją śmierć i zmartwychwstanie do tego raju na nowo nas wprowadza.
Myślę, że teraz już rozumiemy, dlaczego Chrystus jest nowym Adamem. Będąc w seminarium bardzo często słyszałem, że łatwo jest człowiekowi zrozumieć pogrzeb, śmierć czyjąś, bo ma takie doświadczenie. Że łatwo jest człowiekowi zrozumieć Boże Narodzenie, bo ma doświadczenie narodziny nowego człowieka. Ale mówiło się, że człowiekowi ciężko zrozumieć zmartwychwstanie, bo przecież nikt z naszych bliskich nie zmartwychwstał. I długo się nad tym zastanawiałem, czy rzeczywiście tak jest. I stwierdzam, że to nieprawda, bo doświadczenie zmartwychwstania jest bardzo mocno wpisane w nasze serce. Ja osobiście doświadczyłem zmartwychwstania, gdy przyjaźń, którą uważałem za straconą, udało się ją odrodzić. Doświadczyłem zmartwychwstania, stojąc nad grobem taty w dniu jego pogrzebu, bo w głębi serca bardzo mocno czułem i byłem przekonany, że to nie koniec, że jeszcze się spotkamy. Doświadczyłem zmartwychwstania, gdy po ludzku z beznadziejnej sytuacji udało się jednak wyjść obronną ręką dzięki Bożej interwencji. Doświadczyłem zmartwychwstania, bo na moich oczach dwoje ludzi od bardzo dawna zwaśnionych potrafiło wyciągnąć do siebie ręce, rękę na zgodę. To są takie nasze małe zmartwychwstania życia codziennego. Ale te małe zmartwychwstania pozwalają nam uczestniczyć w tym wielkim zmartwychwstaniu, zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Kiedy Adam zgrzeszył w ogrodzie Eden, od tego momentu niebo pozostało zamknięte i każdy kolejny człowiek, który umierał, nawet jeśli zasługiwał swoim życiem na niebo, to do niego nie trafiał. Dlatego też w wyznaniu wiary mówimy, że Jezus zstąpił do piekieł po swojej śmierci, czyli zstąpił do miejsca, gdzie te wszystkie dusze oczekiwały na otwarcie nieba, oczekiwały na ponowne zbawienie. Dlatego też, tak jak znów mówiłem na początku, stajemy w duchu wielkiej wdzięczności. W Nowym Testamencie czytamy, że w Chrystusie Bóg pojednał świat ze sobą. I myślę, że to jest najpiękniejsze wskazanie dzisiejszej nocy, abyśmy byli jedno. Wszyscy bardzo mocno w ostatnich dniach, tygodniach zaczynamy doceniać wartość pokoju, wartość wzajemnej zgody, wartość jedności. Właśnie po to Chrystus przyszedł na świat, aby człowiekowi dać jedność, aby człowieka pojednać ze sobą.
Dlatego jeżeli my chcemy doświadczać zmartwychwstania w swoim życiu, to musimy walczyć o jedność. Musimy walczyć o wzajemną zgodę i poszanowanie. Musimy walczyć o godność każdego człowieka i o dobre jego imię. A przede wszystkim każdy z nas w swoim życiu musi zawalczyć o życie wieczne. Amen.